Patrz, co dawała mi pani ze wsi tutaj. To jest pierś kurczaka. Była kurczaka całe, ale ja, patrz, teraz będę robił przepis z tej piersi. Naprawdę ta przepis, patrz do mnie, ten przepis będzie super smakować. Dlatego jest super dobre pieczone, jest miękkie, ma dużo smaku i więc wszystko jest super szybko i łatwo. Dobrze, wcześniej zaczynać, daj mi like, dlatego jest bardzo ważne. I wiesz, ja potrzebuję twój like i też twoja subskrypcja za darmo na mój kanał. Zaczynamy przepis. Będziemy robić ten pierwszy. Kroimy pierś kurczaka na plasterki pół centymetra grubości i wkładamy je do mąki w ten sposób. Ja używam mąki z kaszy mannej, ponieważ jest bardziej, bardziej chrupiąca. Ale wy możecie użyć normalnej mąki lub mąki z ryżu dla bezglutenowców. Aby plasterki się nie sklejały, oddzielam je arkuszem pergaminu. Wsypujemy mąką również małe kawałki, resztki, które zostaną z piersi kurczaka. Gdy wszystko jest gotowe, zaczynamy podgrzewać patelnię. Najpierw lejemy trochę olej z oliwek i dajemy 2 ząbki czosnku, albo jeszcze lepiej mój krem czosnkowy. Zostawię Wam link tu na górę. Dwie małe łyżeczki zamiast 2 ząbków czosnku. I teraz dodajmy element, który bardzo lubię. Masło. Właściwie jest to opcjonalne. Przydałoby się tylko trochę więcej oleju. Ale masło dodaje naprawdę lepszy smak. Dodajemy trochę świeżego tymianku, że nie macie świeże, dobre też suszone. I tak samo dodajemy rozmaryn. I voilà.
Teraz zaczynamy smażyć nasze skalopki. E voilà, widzicie? Zmiesimy, gdzie jest miejsce, dajemy tu, jeszcze tu. A patrz, ty duży. O, perfetto. Dodajemy trochę soli i czarny pieprz. O, w ten sposób. Odwracamy plasterki tak, aby obie strony były aromatyzowane. Teraz włączymy ogień na maksa i dodajemy super dobre białe wino. Widzicie? A teraz wyparuje, zostaje tylko smak, dobry smak, dlatego musicie używać dobre, dobre białe wino. Solimy i odwracamy plastry, aby zobaczyć, czy już się zarumieniły. Gdy obie strony są złoto-brązowe, wtedy są gotowe. Jeszcze trochę soli i pieprzu i odkładamy je do pojemnika termicznego, aby były ciepłe, dopóki nie smażymy wszystkich. I znowu następne dodajemy masło, dodajemy świeże przyprawy, rozmaryn, tymianek i kiedy rozpuszczę masło, zaczynamy nowe kotlety. Et voilà. Patrzcie. Et voilà. Daj, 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 daj. A daj czosnek przecież, nie? Dlatego nie zapomniamy. To jest bardzo ładne. Bardzo ważne. Plasterki. Raz, dwa, trzy, cztery. Ale mogę tu dać mało kawałku. O, dobrze, perfetto. Teraz solimy. Dajemy też pieprz. I teraz, jak widzimy, będę szybciej gotowy. Widzicie, kiedy ja odwracam, już są złote. Dlatego patelnia już jest gorąca. Widzicie? O. Wszyscy odwracamy i znowu włączymy na maksa i wino. I voilà.
Alkohol paruje. Widzicie, ja będę pijany, dlatego ja oddycha par alkohol. I voilà, odwracamy, aby brałem smak wino też. Na dwie strony, widzicie? Odwracam, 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 odwracam i voilà. Kiedy są złote, już możemy skować. Musimy zawsze sprawdzać smak. Dlatego ja sprawdzałem, jak chcę dodać troszeczkę tymianek. Próbujecie też sól, pieprz. Musicie spróbować sos. Kiedy są dobre, skowane na garnek. I tak robię z nimi wszystkimi. A na koniec, patrzcie, ucieramy skórkę z cytryny. W ten sposób dodamy potrawie trochę kwasowości, aby zrównoważyć smaku. A teraz, zanim goście się zorientują, spróbuję mały kawałek. Cicho, nie mówcie nikomu.
Mamma mia. Jak widzieliście, mówiłem prawdę. Smaczne i szybciej. Naprawdę, naprawdę super dobre. Całe gości byli super zadowoleni. Też mój teść, moja teściowa super zadowoleni. Ja zarabiała punkt. Widzicie? Zarabiała punkt. Dobrze. <laughs> Dobrze, że podobało Ci się ten przepis, daj mi like, subskrybujcie na mój kanał. Idziecie zobaczyć też na mój stronę internetową www.giuseppegigliochef.com. Możecie drukować moje przepisy, zobaczyć coś innego. Dobrze? Dziękuję bardzo i do widzenia. Następny przepis. Arrivederci!